W związku z setną rocznicą wybuchu pierwszej wojny światowej, która przypada dwudziestego ósmego lipca, władze Srokowa rozpoczęły działania mające na celu uczcić pamięć poległych żołnierzy na ziemi srokowskiej. Podjęta została między innymi oficjalna uchwała dotycząca utrzymania grobów i cmentarzy wojennych.
Staramy się, żeby to jakoś te miejsca pamięci wyglądały, żeby były zadbane, a nie pozarastane chwastami. I jest to miejsce pamięci.
Aby przybliżyć mieszkańcom historię ich ziemi oraz działania wojenne, które rozgrywały się na terenie gminy Srokowo w okresie pierwszej wojny światowej, w ramach projektu przygotowano wykład o tamtych wydarzeniach, których trwałym elementem krajobrazowym są mogiły i cmentarze.
Pozwolę sobie zacytować zdawkową informację z tej książki. To jest jedyna polski zapis o pierwszej wojnie światowej w Srokowie. Pierwsza wojna światowa spowodowała ponowne zniszczenia Srokowa. W tysiąc dziewięćset czternastym roku miasto zajęli Rosjanie. Tutaj chcę powiedzieć, że do czterdziestego piątego roku Srokowo było miastem, o czym pewnie doskonale wiecie. Zburzona została podcieniowa zabudowa rynku i wiele domów. Po wojnie miasteczko się odbudowało, nastąpiła nieznaczna aktywizacja dzięki wzniesieniu fabryki maszyn. No i tutaj widzicie same nieprawdziwe rzeczy, bo nie było już podcieniowej zabudowy. Srokowo posiadało już współczesną zabudowę, zabudowę taka, jaka <clears throat> obowiązuje i dzisiaj widoczna jest przez Was. Jeśli chodzi o tą fabrykę maszyn, to nie była fabryka maszyn, tylko rozbudowana tartak, która, który miał taką część, gdzie produkowano i reperowano drobny sprzęt rolniczy. A dowodem na to, że Srokowo posiadało już zabudowę widoczną obecnie, jest strona internetowa, którą pewnie doskonale znacie, w w w kropka drenkfurt kropka de. Kto zna tą stronę? Rękę do góry. O, parę osób. Polecam tą stronę. Tam możecie się dowiedzieć, właścicielem tego portalu jest Karl Weiss, syn właściciela tego tartaku, który corocznie przyjeżdża do Kętrzyna, z którym się corocznie widuję i miesiąc temu też miałem okazję spotkać się z nimi i porozmawiać. I pan Karl Weiss wprowadził już stronę polską, więc nie musicie już się męczyć z językiem niemieckim. Klikacie na odpowiedni link i cała strona historii Srokowa, tudzież przepiękne zdjęcia Srokowa i okolic są już podpisane w języku polskim.
W przypadku gminy Srokowo, którą bardzo chwalę, szczególnie władze samorządowe, bo już na ten pomysł uczczenia setnej rocznicy pierwszej wojny światowej pomyśleli w ubiegłym roku jesienią. Na terenie gminy Srokowo, podobnie jak na terenie wszystkich gmin powiatu kętrzyńskiego, które usiane są grobami z pierwszej wojny światowej, zachowanymi bądź nieistniejącymi już. To są groby żołnierzy rosyjskich i niemieckich. Trzeba podkreślić jedną rzecz. Otóż byli gospodarze tych terenów, czyli Niemcy, dbali również o honorowy pochówek i opiekowali się grobami żołnierzy strony przeciwnej, czyli w tym wypadku Rosjanami. Dosłownie dwa miesiące temu, w czasie moich prac, wi-, no, wizyty, czy tudzież poszukiwań terenowych, natrafiłem na jeszcze dodatkowe mogiły. One wyszły nam po nasadzeniach drzewach, ale kiedy nałożyłem na, na to mapę niemiecką, sztabową mapę niemiecką, wyszło na to, że w lasach, w okolicach Marszałek są cztery mogiły pojedyncze i jedna mogiła zbiorowa żołnierzy rosyjskich, która no, została zniszczona w czasie wyrębu lasu, ale pozostały pojedyncze drzewa, które świadczą o miejscu pochówku.
W Gminnym Ośrodku Kultury w Srokowie zgromadzili się licznie mieszkańcy, aby dowiedzieć się o historii swojej ziemi. Wykład składał się z dwóch części i uzupełniony był prezentacją multimedialną.
Tak jak każdy pewnie mieszkaniec Srokowa, interesuje mnie to, a także inne zagadnienia związane z moją miejscowością. To było dość interesujące, dowiedziałam się nowych, ciekawych rzeczy, a także powtórzyłam sobie lekcje historii, które e, także informowały nas o tym, co się działo w czasie drugiej i pierwszej wojny światowej.
Na lekcji historii dużo nam nauczyciel opowiadał o pierwszej wojnie światowej. No i bardzo fajnie było posłuchać o tym wydarzeniu. Dużo ludzi może nie zwraca uwagi na te, no bo to tak przy drodze to nie wygląda za bardzo ciekawie, ale myślę, że warto, bo no to jednak jest kultura Polski i naszych ziem.
Oprócz gimnazjalistów co roku porządkujących cmentarze na terenie gminy Srokowo funkcjonuje Stowarzyszenie Blusztyn, które bierze czynnie udział we wszelkich inicjatywach dotyczących rewitalizacji dawnych mogił i cmentarzy.
Naszym celem jest po prostu podtrzymanie u obecnych mieszkańców świadomości, że dzisiejsze swoje miejsce zamieszkania zawdzięczają tym osobom, które tutaj kiedyś żyły, no i w ten oto sposób próbujemy uczcić ich po prostu pamięć. Wiele tych cmentarzy jest zapomnianych, wiele jest już totalnie zdegradowanych, nie ma po nich po prostu śladu.
Dodatkowo w ramach działań cmentarze zostaną oznakowane tablicami informacyjnymi oraz umieszczone na interaktywnej mapie Srokowa.